Beaver River Games. Pod tą nazwą krył się Międzynarodowy Puchar Polski we freestylu kajakowym. Impreza odbyła się w miniony weekend na rzece Bóbr w okolicach mostu przy ulicy Różyckiego w Jeleniej Górze.
Zawody odbywają się tutaj, są zwieńczeniem rywalizacji w Międzynarodowym Pucharze Polski, którego pierwsza edycja odbyła się na, w ostatni weekend czerwca na Kaszubach w Brodnicy Górnej. I to są nasze zawody finałowe tego cyklu, jak i to są jednocześnie zawody finałowe cyklu Pucharu Europy. Tam było startów znacznie więcej, trwało to przez cały sezon. No i dostało nam się, <laughs> jesteśmy szczęśliwi, że możemy gościć tutaj najlepszych kajakarzy Europy we freestylu kajakowym w Jeleniej Górze. Jest ponad czterdziestu zawodników, mamy reprezentantów oczywiście Polaków, którzy walczą o kwalifikacje do kadry narodowej na przyszły rok. Mamy Czechów, Słowaków, Niemców, Belgów, Francuzów, także mamy dosyć sporo. No i kilka różnych języków Europy można dzięki temu usłyszeć dzisiaj w Jeleniej Górze.
Od kilku lat spotykamy się już tutaj na wyspie na Bobrze i odbywają się zawody we freestyle, freestylu kajakowym. Bardzo ciekawa, widowiskowa impreza, zgromadziła wielu kibiców, ale jednocześnie bardzo i niebezpieczna. Wielu zawodników, którzy tutaj prezentują swoje umiejętności, prezentują je na bardzo wysokim poziomie, dzięki czemu tak widowiskowy charakter tej imprezy.
Niestety woda nam nie sprzyja, pogoda nam nie sprzyja, ale to jest żywioł, więc tego nie możemy opanować. I zabawa jest bardzo fajna, bardzo dobra organizacja. Jestem zadowolony ze swoich tych y, pokazów. Nie wiedziałem, że mi tak dobrze pójdzie i myślę, że, że mogę liczyć na podium.
Organizatorem imprezy był Karkonoski Klub Kajakowy.